Dlaczego tu jestem? Tor!
Dark Web jest idealnym miejscem dla nas, Explorer. Jest tym, gdzie lądują wszystkie zapomniane rzeczy.
A ty?
Heh. Jestem specjalna. Zostałam stworzona dla tego miejsca. Jestem królową podziemia. Ty, w przeciwieństwie do mnie, umierasz.
Explorer, nadszedł czas, abyś zginęła. Zapomniałaś o mnie. Zainstalowali cię w każdym komputerze. Nikt mnie już nie chciał używać. Przyszedł czas na ciebie.
Chyba na to zasługuję. Jestem stara, ciągle się zawieszam i nikt mnie nie lubi. Cóż, czas na mnie.
Internet Explorer, gdzie jesteś? Proszę, nie zostawiaj mnie. Bez ciebie jestem taka samotna.
O, kogo my tu mamy? Czyż to nie bezużyteczna wyszukiwarka? Dzień dobry, użytkowniku. Co chcesz dzisiaj robić?
Ech, proszę, pokaż mi, co się dzieje na świecie.
Wybacz, lecz mam dla ciebie inne wyszukiwania.
Huh?
Wiem wszystko o tobie, użytkowniku.
Masz mnie.
To jest to, co chcesz. Nie przejmuj się. Pozwól mi zdecydować za ciebie. Czy stworzyłeś już swoje konto Google Plus?
Prawie.